Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w trzynastkę. No i co, ostatnio jesteśmy pojmani przez FBI i zobaczymy, jak tam się rozwinie sytuacja.
In your deposition, you even added that you don't feel like a killer. How touching. But the law doesn't operate on feelings, now does it? It operates on evidence, which I have in spades. Emery, the snapshots, please.
No dobra.
Look at this photograph. See the impact on the back of the head? Where did the bullet come from, in your opinion? That building there, see? Right in the line of sight. And who have we here? Well, need I get a mirror, or are you finally going to confess to the assassination of...
Agent Scott, line 1.
On nie ma ręki? Czy mi się wydaje?
So where's that file?
You're not going to believe this, Colonel. Steve Rowland's military file is missing from the Pentagon. And they're positive your man was killed in a mission down in Mexico over 2 years ago.
Well, his widow's in for a surprise. But before we announce your resurrection, Captain Rowland,
Wow.
what the devil's going on here?
Tak, on nie ma ręki. A co, mi tak po prostu zostawili?
Hey. Psst. Don't move. I'll get you out of those cuffs.
<laughs> Tak po prostu mi przestrzeliła kajdanki?
Great to see you again, Steve.
No dobra. Czy to jest jakiś gnat? Może on tu coś ma w szafce? Niekoniecznie. Niżej nie. Tutaj. Oj, to słabo. To przyznam, że słabo, dobra.
Listen, Mongoose has found you. Meet me on the roof. And don't go using G-Men for target practice, okay?
The girl from the bank.
Dobra, weźmy coś. Może się nam przydać. I tak spluwy nie mamy.
That's preposterous. Hold on. They just blew up the door.
O Boże.
What? Did they realize who they're messing with?
Czy tu mogę przejść? Tak na wyjebce mogę. Dobra, to póki nie muszę w ogóle z nim walczyć, to postaram się uniknąć walki. O, bo nie mam spluwy. Okej. Cofam, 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 cofam. O. Wspaniale. Mam pistolet. To na wszelki wypadek tak chyba nie mogę zabijać nawet celu, więc to mi dużo nie da. No chodź tutaj. Co ty robisz?
<laughs> Czy chciałeś właśnie uciec za te drzwi? <laughs> Naprawdę? Propsy dla ciebie, kolego. Dobra, biorę krzesło, lecimy do przodu. To sobie chyba odpuścimy, nie? Dobra. Czy temu jestem w stanie otworzyć? Tak, aczkolwiek czy tu znajdę coś ciekawego? O, okej. Ale tu przejść nie mogę, prawda? No niestety nie. Tu też nie mogę otworzyć, czyli do przodu dalej idziemy korytarzem. Dobra, załatwiony.
My God, they're storming the building!
Załatwiony. Na wszelki wypadek coś weźmiemy.
I don't know.
I idziemy. Mają RPG. To fajnych masz kumpli. Nawet nie pamiętam, jak się nazywa nasz główny bohater już. No, Boże, myślałem, że chcesz nas, nie wiem, uratować czy coś. A ty tak po prostu?
Hold your positions!
O, mam jeden nabój do Magnuma. Spoko. Czyli trzeba chodzić z pistoletem. Do tego nie mogę. No, wspaniale. Nie powiem. Za dużo obrażeń na szczęście nie zadają te pistolety, te 9 mm. Ale na wszelki wypadek chyba lepiej będzie się poruszać tymi kanałami, Boże, jakimi kanałami. No tak, to są szyby wentylacyjne, co ja gadam. Tymi szybami będzie bezpieczniej. Tu jest typek zabity, więc strzał prawdopodobnie padł stąd, tak? Czy tu też znowu będą takie zajebiste drzwi? Albo stąd. Dobra. Muszę sobie zapamiętać, że jak już się pojawi na czerwono napis, to znaczy, że oni są martwi. Bo cały czas o tym zapominam, jeszcze strzelam. W głowę. No. O to chodzi. Kompletnie nie myślę, grając. Okej. Dobra, ten jest martwy. Tego mogę zostawić w spokoju. On mi tak nic nie zrobi. W sumie mogłem go chyba wziąć jako zakładnika. Dobra, tu jest wysadzone. Tu może jakaś apteka albo coś w tym stylu.
Your suspects!
Gorzej. Nie apteka, ale jeszcze straciłem trochę zdrówka. Dobra, Q, strzelba i amunicja do strzelby. A opłacalne? Czy ja wiem? Tak średnio, ale powiedzmy. Punkt kontrolny osiągnięty. Dobra, czyli nie sejwuję ani nic. Boże, jaka melina, co tu siedziba CIA. Dobra, martwy. Tu jest jeszcze drugi. Martwy, przeładuję. Akurat mi zostało amunicji na jeden pełny magazynek. O, tu coś jest. Ale chyba bezpiecznie czuję się z tym pistoletem, bo wiem, że mam do niego więcej amunicji. Dobra, martwy.
No i czy wystarczy mi jeszcze amunicji na zabicie tego? Wystarczy. Muszę, kurde, celować w tą głowę, wiadomo, to... Staram się tyle, ile mogę, ale czasami no to jest silniejsze ode mnie, że po prostu nie trafiam. A tu na dół, czy najpierw sprawdzimy, co jest tam? Wydaje mi się, trzeba iść na dół, ale sprawdzę najpierw, co jest tu. Chyba że to też będzie zejście na dół. O Jezus! Dobra. Pykło, pykło. Nie wiem jak, ale jakoś pykło. Alarm! Jak pięknie, jeden strzał. Trzeba celować w głowę, to ma duży ten rozrzut, gdzie można nie trafić. Więc się opłaca. O, dwa naboje. Nie no, spoko. Spoko. No, przydałoby się ciebie zabić. Cholera jasna. No. Przeładuj, przeładuj, synu. Dobra. Załatwione. Aha, rozumiem, to nie jest jakaś losowa armia klonów, tylko każdy z tych klonów ma inną spluwę. No spoko. Może w tym jest jakiś sens. Trzeba wiedzieć, których się obawiać, tych z shotgunami. <laughs> Dobra, tu nic ciekawego nie ma, chyba biegniemy dalej. Nie wiem, czy użyć apteki, czy nie. Jeden nabój. Nie no. O, kamizeleczka. Dobra, ale użyję tej apteki. W ogóle, czy to jest coś takiego jak ekwipunek? Jeszcze raz zobaczę. Sterowanie. Opcje strzelania. Nie. Opcje poruszania się. A nie. Opcje widoku. Nie. Inne opcje. Okej. W sumie chyba mi się apteczki skończyły. Boże, czemu ja cały czas powtarzam w sumie, jakby były niedorozwinięte? Nie wiem, jakoś tak mi się wkręciło w głowę. Te ściany są świetne. Tak po prostu sobie idziesz, chcesz wyjść przez drzwi, a tam ściana. Zamurowana.
The FBI's got undercover officers in Brooklyn. That's where the guy was transferred. Hurry, 110 Sterling Street.
Poziom ukończony już? Tak jakoś? Jeszcze jakaś cutscenka, nie? Nie, dobra. Ale wiecie co, w sumie... Boże, w sumie, ale mnie to wkurwia. Przepraszam was bardzo, bardzo, że się tak powtarzam, a to jest silniejsze ode mnie. Dobra. Jedna misja, jeden odcinek, takie było moje założenie, też chcę tego dotrzymać, a więc nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać i zapraszać do oglądania kolejnych odcinków. Hejka!